Cześć. Jakiś czas temu wyrosła mi na działce taka oto jabłoń. To jest samosiejka. E, nic z nią nie robiłem. Pozwoliłem jej, żeby sobie rosła. No i tak sobie rośnie. Zobaczyłem, że ona całkiem ładnie e, się zachowuje, ponieważ tak jak widzicie, ona sama sobie tworzy praktycznie piętra. Gałęzie nie idą do góry, tylko są ładnie w poziomie. Ta jabłoń jeszcze nie owocowała. Jestem ciekawy, czy w ogóle będą jakieś owoce i czy będą one smaczne. No i ja dzisiaj do niej przychodzę z sekatorem. Potniemy sobie tą jabłoń trochę, także będzie o cięciu takiego młodego drzewka. Postaramy się je prowadzić od samego początku. Także to będzie seria filmów. Ten jest pierwszy. No i nie przedłużając, zaczynamy. Nieźle to drzewko wygląda. Dużo pracy, myślę, przy nim nie będzie. Ono sobie samo praktycznie tworzy tutaj na wysokości mojego kolana pierwsze piętro. Tworzą je tutaj te gałęzie. Także sobie to zostawimy. Odtąd startujemy. Wszystko co poniżej obcinamy na obrączkę. I jeszcze tutaj jedna gałązka. Teraz mamy już tutaj pień wyprowadzony do pierwszego piętra. Co, co dalej? Zanim będę sobie oglądał te gałęzie, jak one wyglądają, które mi tworzą pierwsze piętro, od razu sobie odseparuję pierwsze piętro od piętra drugiego. Ja widzę, że w dobrym miejscu byłoby zrobienie tutaj drugiego piętra, także tutaj za chwilę sobie to obczyścimy. No i spójrzmy z tej perspektywy, z góry, jak to wygląda. Ja drugie piętro widzę, że tworzy mi ta gałąź, ta w sumie też, ta, ta i jeszcze tutaj ta z tyłu. Także wszystko to, co jest poniżej, między pierwszym moim piętrem a drugim, tak samo muszę usunąć. Ok. Zrobiło się już zdecydowanie jaśniej.
Tak to wygląda. W zasadzie to tą gałąź też, też dobrze byłoby usunąć. Ona to najlepiej by mi pasowała, gdyby rosła tutaj, w tym miejscu, w tą stronę. No ale niestety tak nie jest. I jeszcze sobie chwilę pochodzimy naokoło tego drzewka, tak żeby zobaczyć, jak ono wygląda. Dobrze jest właśnie tak przyjrzeć się z każdej strony, jak to wygląda. I ja uznałem, że to też jest do usunięcia. Ok. Co teraz? Mamy wyprowadzone pierwsze piętro, drugie piętro. Spójrzmy tutaj wyżej, czy coś da radę z tego zrobić. Szczerze powiem, hmm, ciężko to trochę wygląda. Na pewno tutaj te wszystkie drobne obczyszczamy. Zatrzymałbym się tutaj, w tym miejscu. Też trochę zastanawiam się nad tą gałęzią. Tutaj jest jeszcze taka, ale, ale, ale to jeszcze przemyślę. Na pewno usuwamy to. Tutaj wszystko. I zobaczmy, jak to wygląda. Wygląda to w ten sposób, że trzecie piętro tworzyłaby nam ta gałąź, ta i ta. Odległości w sumie są, e, są prawie zachowane. Półtora sekatora mi tam wchodzi. Niech tak zatem zostanie. Także drugie, przepraszam, trzecie piętro to, to i to. Popatrzmy od razu wyżej. Czy da radę zrobić tutaj piętro numer cztery. Tylko też, żeby to było w jakiejś sensownej odległości. Tutaj mamy interesującą gałązkę. Ta też swobodnie się rozwija, ona nie jakoś szybko nie leci, tylko jest trochę tutaj za blisko. Najlepiej by mi pasowało zrobienie kolejnego piętra tutaj. Także też tak pewnie to zrobimy. Zatem wycinamy to, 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 to też, bo jest za nisko. Zobaczmy. No właśnie. Szkoda, że ty nie jesteś trochę niżej. No ale taka twoja uroda. Ok, zostawmy to tak. Zobaczymy, co będzie. Lepiej czasami zostawić jakąś gałązkę, zobaczyć, jak się drzewo zachowa. No już naprawdę to tutaj nieźle zaczyna wyglądać.
Eee, I teraz zobaczmy, co możemy zrobić z górą. Tam leci nam czubek do góry. Ja postanowiłem, że w tym roku nie będę go kończył. Za to wyprowadzę sobie tutaj jeszcze jedno piętro i to będzie piętro e, raczej już ostatnie, bo tutaj gdzieś na tej wysokości będziemy mieli dwa metry. O tam. O, tak by to było. No i też nie ma się co po te jabłka jakoś strasznie wysoko wspinać. Także zostawmy to na tym etapie. Obczyścimy sobie tutaj drogę do kolejnego piętra. To już będzie czwarte, jeżeli dobrze liczę. Pierwsze, drugie. Tu mamy trzecie, czwarte jest tutaj. A nie, to jeszcze, jeszcze wyżej. Co my tu mamy? Tu mamy taką gałązkę. Ta sobie leci. To, to też chcę zostawić i to. Usuniemy sobie to. O. Zostawmy to na razie tak. Zobaczymy, jak to będzie się rozwijało, jaka będzie sytuacja. I tniemy dalej. Zatrzymamy się mniej więcej tutaj. Także o, postaram się pokazać. Tu jest piętro i tutaj. A i tą też sobie wytniemy. I chciałbym, żeby piętro tworzyły mi maksymalnie cztery gałęzie. Na pewno ta, ta, ta w sumie też i ta. Tak bym ja to widział. Natomiast to, co jest powyżej, to wylatuje, to też, to, oj, odwrotnie. O, dobrze. I jeszcze usuniemy, tylko tak wezmę, żeby ciąć bliżej pnia. I mamy już piętra porobione. Góry, no tak jak mówię, na razie nie ruszam, niech ono tam sobie rośnie. Też jestem z jednej strony ciekawy, jak roślina zareaguje i czy będzie możliwe zrobienie jeszcze jednego piętra, nad którym bezpośrednio zrobiłbym czubek. To powiedzmy tutaj na takiej wysokości to by mnie już urządzało.
Teraz przyjrzyjmy się gałęziom na poszczególnym piętrze. Co możemy tutaj zrobić? Najlepiej byłoby usunąć e, wszystkie te, które lecą w górę i które się krzyżują. Tutaj jest sprawa dosyć prosta, ponieważ za dużo się tutaj nie krzyżuje. Usuniemy sobie to, to, to. No tak, nie tą stroną sekatora oczywiście. Teraz będę miał bliżej, nie zostaną jakieś dziwne kikuty. Oj. No właśnie, jak gałązka jest cała, to jest zupełnie inaczej. To będzie chciało iść na dół, yy, ale ja temu pozwolę. Niech to sobie idzie. Niech to sobie idzie i powiedziałbym, że ta gałązka jest wyprowadzona. Tutaj to samo. To, to, to i to. I tą mamy zrobioną. To niech sobie leci. Zakładam, że pójdzie tak. To w sumie też jestem ciekawy, co będzie. Usuniemy sobie to. To sobie zostawimy. I jest tutaj ok. Przejdźmy teraz do tej. No na pewno to. To też. I tak samo to. To jest, to jest to. I tym sposobem nasza winda dowiozła nas na piętro numer dwa. Tak samo ścinam tutaj to, co leci w górę. Tutaj tą gałązkę tak sobie puszczam. Na razie tak delikatnie to drzewko przycinam, też żeby ono nie było zdziwione, że ojej, co się dzieje, co mnie tak tutaj tną, dlaczego? Usuniemy to. Tutaj na razie to tak możemy zostawić. Przejdziemy do następnej gałęzi. Dobrze. I ta jest już ostatnia. I to by było tak. Ja tych gałęzi na razie nie skracam. Także nie jest to typowa choinka lub też wrzeciono. Trochę się ciemno robi, ale mam nadzieję, że widać jeszcze w miarę, bo zwykle we wrzecionie albo właśnie inna nazwa choinka, to macie tak, że tutaj leci coraz bliżej pnia. Tu jest gałąź, ten, ten stół, ta podstawa gałęzie ma Najdalej oddalone od pnia, a im bliżej to leci tak po, po skosie. Coś takiego. Ja tak nie robię, to jest taki tutaj mój eksperyment. No i co? Piętro numer trzy, tutaj nie ma nic do roboty. Na czwartym też, na piątym też. Także czekamy na lato. Zobaczymy, jak to drzewko będzie się zachowywało. No i oczywiście tutaj w koło zabieram tą darń. Drzewko zostanie nawiezione i miejmy nadzieję, że będzie sobie tutaj dobrze rosło. Zostały te, zostało też to drzewko oczywiście opryskane e, od robaka. Miedzian to jest drugi oprysk. No i oczywiście olej parafinowy. Także trzy podstawowe opryski zostały tutaj zastosowane. I na razie, jeżeli chodzi o pielęgnację tego drzewka, to jest tyle. Dzięki, do następnego odcinka. Cześć.